Wymazywania polskich bohaterów narodowych z polskiej historii.
Nie, nie.
Tak. Oczywiście, że tak.
Nie, na tej wystawie jest całe mnóstwo,
Nie.
Oczywiście, że tak.
było od początku i jest nadal całe mnóstwo bohaterów narodowych.
Pani, pani senator, pani senator, pani przed chwilą broniła wolności artystycznej? Tu powinna być prawda historyczna i prawda historyczna jest
Nie, ja broniłam
Ale nie
jasna.
tego, żeby o
manipulowana przez
Rodzina Ulmów
prawdzie
polityków.
poniosła męczeńską śmierć w czasie drugiej wojny światowej za ratowanie Żydów.
historycznej nie decydowali politycy tej czy innej opcji, tylko żeby o prawdzie historycznej decydowali eksperci i badacze, którzy badają prawdę historyczną, a nie polityczki, czyli politycy tej czy innej opcji.
I to powinniśmy mówić na świecie. I to powinniśmy tłumaczyć. No, to dlaczego zabrakło miejsca? Dlaczego zabrakło miejsca dla, dla rodziny Ulmów?
Wystawa była przygotowana w pierwszej...
Dlaczego zabrakło miejsca?
Znaczy ja powiem tak, y, y, kwestia rodziny Ulmów pojawiła się na tej
Nie, pani senator.
Mogę, zaraz przekażę głos.
wystawie w momencie, w którym zostały też podjęte pewne inne kroki dotyczące rodziny Ulmów. Kiedy została wyeksponowana ich historia poprzez e, ich beatyfikację, poprzez to, jak zostali oni...
Tak. To dlaczego ją teraz chciano?
E, tak? I jakby będą
To dlaczego ją
Dobrze, to teraz,
na tej wystawie.
usunięto?
teraz, teraz, teraz,
Jakby mam nadzieję, że
Dobrze.
teraz głos dla, dla, dla pani minister.
zostanie to przez ekspertów i przez
Pani minister,
Ale co to są?
badaczy
pani senator, bardzo proszę,
Tak.
wyeksponowane w sposób
bardzo proszę.
Może w ten
prawidłowy i zgodny.